Dobra. Słuchaj. Opisz mi tego stwora, chuj wie co to było, może twój stary.
Miał na pewno na sobie długi czarny płaszcz i czarną mordę.
Może więcej jakichś szczegółów?
O, to ten, to ten, co za tą stoi!
No cześć.
Nie zostawię tak tego! Duchy porwały wnora! Myślałem, że duchy nie istnieją, ale się nie spodziewałem, że istnieją nagle!
O, jeszcze jak się ciągnie.
Nie spodziewałem się, ale zrobiłem mi niespodziankę! Muszę odbić się wnora!
Zostałeś wybrańcem i posiadaczem legendarnej zaklinującej duchy dyni.
Kurwa, trochę zimno się zrobiło.